Filip Wiszniewski dla portalu FightSport ze mną, uśmiechnięty, ale też spokojny Emir Mamytov. Witam cię bardzo serdecznie.
Witam wszystkich serdecznie, ciebie też, przede wszystkim. <laughs>
Jeszcze raz. No i teraz przejdźmy do, do tak naprawdę clou sprawy, czyli gala Krwawy Sport siedem. Powiedz, skąd taki pomysł na, na walki tutaj właśnie na Krwawym Sporcie, sportach stójkowych, bo wielu też ludzi może kojarzyć cię raczej z zawodów A D C C.
Tak, tak, dokładnie, to zgadza się. Bardziej jestem parterowcem, ale pro-, padła propozycja od trenera, że szukają zawodnika osiemdziesiąt kilo, a zawsze się chciałem sprawdzić. Ostatnio, właśnie z miesiąc temu, zacząłem dużo oglądać One Championship. Jak wiemy, to tam są fajne bitki w stójce, więc mówię, czemu nie? <laughs> I spróbujemy, zobaczymy, jak jutro będzie. Nastawiam się, wiadomo, na wygraną. Jestem dobrze przygotowany. Fajny kamp za mną, naprawdę.
Jest taki element niepewności, bo jednak zawody czy A D C C, czy I B J J F to jest twój chleb powszedni. Wiesz, na co się piszesz, a tutaj zdaje się, że to będzie pierwszy raz, także co ty czujesz w tym momencie? Bardziej podekscytowanie, czy też niepewność?
Nie, czuję się pewnie na pewno na sto procent. Naprawdę na sali treningowej sparowałem z mistrzami świata. U nas dużo jest właśnie mistrzów Polski K jeden, mistrzów świata i naprawdę przerobiłem dobry kamp, więc jestem pewien na sto jeden procent.
Mhm. To jeszcze zaczepię taki temat, bo chyba zdaje się, że z, z Kirgistanu, tak? Pochodzisz.
Tak jest.
Także jak to się stało, że znalazłeś się w Polsce?
Wiesz co, w, w Polsce ogólnie od piątego roku życia i rodzice tutaj się przeprowadzili, więc jakoś tak rodzice się przeprowadzili, ja miałem pięć lat, więc zost-, zostałem już na dłuższy okres, <laughs> powiedzmy, w Polsce. No i od tamtej pory, od dwunastego, trzynastego roku życia zacząłem uprawiać sporty chwytane właśnie, jakieś judo wcześniej było, ale to takie bardziej zabawa i jakoś to się rozkręciło.
Czy na dzień dzisiejszy możesz powiedzieć, iż dzisiaj ta walka to jest raczej taka forma przygody, sprawdzenia się, jednorazowy wyskok i bardziej na celu masz, nie wiem, być może Mistrzostwa Świata, trialsy, czy jednak chciałbyś kontynuować też karierę w sportach stójkowych, czy na przykład w M M A?
Nie, ja się nastawiam na karierę w M M A. Tutaj traktuję jako przygodę, ale też sprawdzenia się, bo naprawdę stójka nieźle mi wychodzi i bardzo chciałbym się sprawdzić w tym z dobrym zawodnikiem i zwłaszcza, że to jest taki K jeden, to jest fajny taki przeskok, powiedzmy, to jest zawodowa walka, też się trochę obić, poczuć to, tą atmosferę, bo gdzieś tam startowałem amatorsko jeszcze w M M A, ale wszystko jeszcze przede mną na pewno.
Czy w tym okresie przygotowawczym, bo mówisz, że był dosyć mocny, odstawiłeś całkowicie grappling, czy jednak też starałeś się, aby gdzieś nie zapomnieć, aby rozwijać nowe rzeczy, też kultywować te treningi?
Nie, cały czas robiłem dwa razy w tygodniu treningi M M A rano, wiadomo, więcej miałem tej stójki, ale Powiem tak, e, miałem dwa trzy tygodnie temu zawalczyć na gali w M M A, więc to M M A, ten parter gdzieś ca-, cały czas był. I pod ostatnie dwa tygodnie już trochę więcej tej stójki robiłem po prostu. Sparingi typowe K jeden robiłem tylko.
Mhm, No to fantastycznie, wiemy chyba o tobie już y, wszystko, oprócz jednego, jak jutro się zaprezentujesz. No życzę ci przede wszystkim, żebyś wyszedł y, cały i zdrowy, z- zarówno ty i twój przeciwnik. I teraz chwila dla ciebie, bo myślę, że chciałbyś pewnie podziękować paru osobom za te przygotowania.
Dokładnie, chciałbym podziękować całemu Alligatores, wszystkim moim sparring partnerom, oczywiście moim trenerom przede wszystkim Rafał Korczak, Kamil Umiński, Tomek Janiszewski, trener Dima i wszystkim moim sport-, sponsorom.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.